Jesteśmy w Sarajewie, w miejscu. Może ktoś poznaje ten samochód
Mo <laughs> może ktoś poznaje te blachy.
z historii, w którym odstrzelono arcyksięcia Ferdynanda. Było to w tamtym miejscu, jest zaznaczone nawet, gdzie stał zamachowiec. No i potem jak się to potoczyło, wszyscy wiemy.
Jest drugi zamachowiec, tu stoi. No i chuj.
Tu jest tablica nawet.
I, i pierwsza wojna światowa się zaczyna.
Dokładnie. W niepozornej Bośni. O, <laughs> ciekawe, czy mieli też wtedy reklamę O L X-a.
Pewnie tak. O, widzisz, patrz, tam jest na zdjęciu meczet.
No.
I ten meczet jest rzeczywiście stąd widać, tylko jak ten budynek pomarańczowy po prostu zbudowali.
Aha.
Ale go usuniesz, to jest tam ta kopuła i jest minaret. Czy to jest to, jest to miejsce? On tu jechał?
No.
Czy on gdzieś tutaj był?
Ciekawe znalezisko.
Tak, w drodze na kolejkę linową.
I czegoś, ale wąski tramwaj. Przynajmniej jest, jest jakiś aspekt edukacyjny w naszym bezsensownym gadaniu dzisiaj.
Tak.
I idziemy zaraz na punkt widokowy, na kolejkę linową.
Tak jest. No ale... Czekaj, a tu jest ten, jak on postrzelony leży gdzieś?
No jest tylko jak z żoną idzie.
Chyba nie ma, tam po prostu przejeżdża.
Tak, przejeżdża. A tam, a to zdjęcie z lewej?
Czyli to, to pewnie jakieś ostatnie zdjęcie jego było tutaj, bo on tu przejeżdżał i pewnie tutaj wjeżdżał no, w, w uliczkę.
Zdjęcia są tak. Ale to są chyba tylko zdjęcia miasta.
Bo tu patrz, jest ruch.
No.
Chociaż nie, bo to jest to w tę stronę, więc no to musiało być inaczej wtedy. On jechał tu.
No nie, to z, tamta, z tamtej strony. Przeciwny ruch był jak teraz jest.
Tak, i on jechał tu. Skręcił tutaj w uliczkę, a ten ziomeczek sobie stał tutaj. Pół. No i go nie ma. I chłopa nie ma.